Halo?
Hej, e, właśnie, właśnie o tobie myślałem.
Igor.
Znaczy, w zasadzie to cały czas o tobie myślę.
Igor. Ja... Ja nie wrócę do ciebie. Musimy omówić parę spraw praktycznych. Mamy wspólne mieszkanie, ja nie chcę go sprzedawać. Nie, nie róbmy tego Julce. Igor,
Jestem.
możesz mnie spłacić. Może być w ratach. Nie musisz się z tym spieszyć.
O czym ty w ogóle mówisz? Jaka, jaka spłata? To, to, jest, to, jest nasz, to jest nasz dom. Ela, kocham cię. I będę bez końca prosił cię o wybaczenie.
Przestań. Chcę porozmawiać z Julką. Muszę też zabrać parę rzeczy. Będę dzisiaj.